Na samym środku stają wszystkie panie w rządku, pani młoda pierwsza. I zobaczymy, czy tutaj są prawdziwi mężczyźni, faceci z jajami, jak to się mówi. Pani młoda staje pierwsza i reszta kobiet za panią młodą. Do mnie przodem, pani młoda. Za panią młodą w rządku stają wszystkie panie. No i za sobą, jedna za drugą. Stają w rozkroku panie. I panowie, specjalne zadanie. Trzeba co zrobić? Trzeba przejść pod nogami pań. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Od tyłu do przodu. Czyli od zakrystii do ambony. Zobaczymy, który z panów odważy. Pan młody oczywiście pierwszy na ochotnika. Pan młody pierwszy na ochotnika. I jedziemy! Wszyscy panowie, pan młody pierwszy. Teraz proponuję z ręki trenera. Nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, całym i wesołym być. Nic nie robić, wszyscy mieć nałogi, kumerować gdzie się da, brawo! Leniuchować, świat całować, wszyscy panowie, dobrym paniom pozwola, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Oj nie, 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 byle nie do Warszawy. Jeszcze! Brawo! To jeszcze, jeszcze panowie, jeszcze, to nie koniec, wszyscy po kolei! Wszyscy po kolei, jedziemy jeszcze! Brawo, wszyscy, wszyscy, pan młody na ochotnika, pan młody jeszcze raz. Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, brawo panie młody! Leżeć w trawie, liczyć chmury, całym i wesołym być. Uwaga, uwaga! A teraz zrobimy zmianę taką, że zobaczymy panów, jaką mają kondycję. Czyli panie idą na boczek, stają panowie w rządku. Ale tak, pozycja jak do pompek i panie będą górą przechodziły. Pozycja taka.
Panowie, ale tak, umówmy się, stajemy tak, o tak, w tą stronę. Wzdłuż, wzdłuż, nie? I panie będą musieli nad panami przechodzić. Pani młoda na chodnika pierwsza. Pani młoda pierwsza. I przechodzimy. Górą, wszystkie panie za panią młodą. Wszystkie panie na chodnika, jedziemy. Wyżej panowie, wyżej! No wyżej! Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić. Wyżej! Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Jeszcze przechodzimy. Nic nie robić, pani młoda pierwsza, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, gdzie się da, leniuchować, świat całować, dobry panie chodzą nam, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, jeszcze raz, jeszcze raz! Jeszcze raz, łaskawy, byle nie do Warszawy. Oj nie, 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 byle nie do Warszawy. Brawo! Jedziemy, panowie, co tak słabo? Jedziemy, jedziemy, wyżej, wyżej, panie, wyżej. Można usiąść, który jest najlepszy. Jedziemy wyżej, śmiało, panie. O, można usiąść, tak jest. Brawo! Wspaniale! I tańczymy dalej, bawmy się wszyscy.